Dzisiaj otwieramy list do Hebrajczyków i z rozdziału dziesiątego czytamy od wersetu trzydziestego drugiego aż po werset trzydziesty dziewiąty. Przypomnijcie sobie dni poprzednie, kiedy po swym oświeceniu wytrwaliście w licznych zmaganiach z utrapieniami. Czy to gdy byliście wystawieni publicznie na zniewagi i udręki, czy też gdy wiernie staliście przy tych, z którymi się tak obchodzono. Cierpieliście bowiem wespół z więźniami i przyjęliście z radością grabież waszego mienia, wiedząc, że sami posiadacie majętność lepszą i trwałą. Nie porzucajcie więc ufności waszej, która ma wielką zapłatę. Albowiem wytrwałości wam potrzeba, abyście, gdy wypełnicie wolę Bożą, dostąpili tego, co obiecał. Bo jeszcze tylko mała chwila, a przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. A sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Lecz jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. Lecz my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. Kochani bracia i siostry, fragment, który przeczytaliśmy, odnosi się bezpośrednio do wierzących, którzy byli adresatami tego listu. I ci ludzie w tamtym czasie rzeczywiście przeżywali często ogromne prześladowania. Ale jeśli będziemy go odczytywali tylko w kontekście tamtych czasów, to nie bardzo zrozumiemy treść tego poselstwa i nie bardzo będziemy skłonni też postępować w sposób, w jaki postępowali tamci ludzie, ponieważ to ich wiara była kształtowana i to ich doświadczenia sprawiały, że ta wiara wzrastała. Ale spróbujmy fragment, który czytaliśmy, odnieść bezpośrednio do naszego własnego życia. Ja spróbuję, czytając ten fragment, opierać się na moich własnych doświadczeniach, tak abyśmy wspólnie mogli zobaczyć, co Bóg ma dla nas tak naprawdę w tym fragmencie swojego słowa. Przypomnij sobie, mówi do mnie mój Pan, dni poprzednie, kiedy po swym oświeceniu wytrwałeś w licznych zmaganiach i utrapieniach. I to jest prawda, w moim życiu tak było.
Trzydzieści kilka lat temu, kiedy wychodziłem z religii, z katolicyzmu i wchodziłem na drogę żywej wiary, wiele w moim życiu działo się rzeczy, które kosztowały mnie, no można powiedzieć, bardzo dużo. Moje wyjście z Kościoła katolickiego oznaczało na przykład zerwanie wielu, wielu znajomości, przyjaźni. Przynajmniej tak to wyglądało. Wyglądało to na przyjaźń. Moje wyjście z Kościoła katolickiego oznaczało zerwanie z przeszłością, która, co tu dużo mówić, według ciała, w wielu, wielu aspektach była mi bliska. Wielu ludzi wcale nie kryło tego, co myśli i co sądzi o moich decyzjach. Ale w tym wszystkim, dzięki Bożej łasce, dzięki Bożej łasce wytrwałem i dzięki Bożej łasce w tych utrapieniach bywałem niejednokrotnie przez mojego Jezusa pocieszony. Kolejny werset mówi, czy też to, gdy byłeś wystawiony publicznie na zniewagi i udręki, czy też gdy wiernie stałeś przy tych, z którymi się tak właśnie obchodzono. Tak, tego doświadczam wiele razy. Mogę powiedzieć, że niejednokrotnie byłem publicznie wystawiony na zniewagi i udręki. Wielokrotnie ludzie na mój temat kłamali, oszukiwali. Wielokrotnie mówili rzeczy, no niepojęte. Ja nie wiem, skąd ludzie biorą pewne rzeczy, bo pewnych rzeczy nawet się nie da wymyśleć. Ale robili to, robili to z zazdrości, robili to z nienawiści. Robili to, ponieważ nie byli w stanie, nie byli w stanie stać wiernie przy boku tego, dla którego najważniejsze jest Słowo Boże, a nie jakieś tam ludzkie kompromisy i próby dogadania się ponad czy poza Słowem Bożym. Niejednokrotnie też stałem przy tych, których dokładnie tak samo traktowano. Myślę tu szczególnie o pewnych moich przyjaciołach, pastorach, których potraktowano nieraz z podłością. I wiem, że moja postawa, moja zachęta była dla nich błogosławieństwem, była dla nich zachętą, była dla nich nadzieją w tych trudnych chwilach, które przeżywali. Cierpiałeś bowiem razem z więźniami i przyjąłeś z radością grabież swojego mienia, wiedząc, że sam posiadasz majętność lepszą i trwałą.
Tak wielokrotnie cierpiałem z ludźmi, którym nie dano żadnej nadziei, których dosłownie zamknięto słowami w jakimś getcie. Wielokrotnie byłem z tymi ludźmi bardzo blisko, kiedy wszyscy byli przeciwko nim. Być może nawet ja jeden tylko byłem wtedy z nimi. Tego nie mogę zagwarantować, ale wiem, jak ci ludzie cierpieli, dosłownie porzuceni przez wszystkich, zapomniani przez wszystkich. Byli jak w więzieniu, nie mieli do kogo ust otworzyć. Z radością przyjąłem też grabież mojego mienia. W jaki sposób? Wiecie, wielokrotnie ograbiono mnie z mojego dobrego imienia. Wielokrotnie to zrobiono. Na początku mnie to bolało, a teraz? A teraz przyglądam się tym złodziejom i myślę sobie, co siejesz, to zbierzesz. Żal mi ciebie, człowieku, bo ograbiasz samego siebie tak naprawdę, ale jeszcze tego nie wiesz. Ale niedługo przyjdzie taki czas, kiedy ciebie będą ograbiali. I naprawdę nie przyniesie mi to satysfakcji, a jeśli będę mógł, to wtedy ci pomogę. Nie potrzebuję dobrego imienia tu na tym świecie, tu na tej ziemi. Do niczego mi to nie jest potrzebne. Ale potrzebuję tej majętności tam, w niebie. U tego, który jest moim Panem, moim Królem, moim Zbawicielem. I z tego nie mam zamiaru zrezygnować. Albowiem wytrwałości ci potrzeba, abyś kiedy wypełnisz wolę Bożą, dostąpił tego, co On obiecał. Drodzy bracia i siostry, to jest moja największa radość i to jest moja największa przyjemność. Kiedy czasami zastanawiam się, czy warto, czemu to ma służyć, kiedy czasami myślę, czy może jednak tym wszystkim nie rzucić. Tak, takie myśli też czasami przychodzą mi do głowy. To Boże Słowo mówi: oj, taki biedny jesteś, to ja cię pocieszam, pogłaskam cię po główce. Nie. Boże Słowo mówi prawdę, wytrwałości ci potrzeba, człowieku. Wytrwałości. Nie rozczulaj się nad sobą. Nie zastanawiaj się nad czym, nad czym nie warto się zastanawiać.
Wiem, że wielu ludzi w służbie ma tego typu myśli, ale chcę wam, moi drodzy, zadać pytanie. Czy Boże Słowo mówi, idź i głoś Słowo Boże? Tak mówi. I właściwie tu kończy się wszelka dyskusja. Idź i głoś Słowo Boże. Głoś tak, jak do tego Bóg cię przygotował, jak cię do tego Bóg przeznaczył. Nie wymyślaj, nie kombinuj, nie próbuj samemu, samemu sobie wytłumaczyć, że może się pomyliłeś. Boże Słowo się nie myli, a ja i ty możemy się mylić. Dlatego wytrwałości nam potrzeba. Bracia, wytrwałości nam potrzeba. Do czego jest potrzebna ta wytrwałość? Ano do tego, kiedy już wypełnimy wolę Bożą, a wytrwałość do tego jest nam niewątpliwie potrzebna, to co wtedy? Wtedy dostąpimy tego, co On obiecał. A to oznacza, że musimy chodzić w wierze. W wierze, nie w oglądaniu. Czasami pewnych rzeczy nie widzimy, czasami pewne rzeczy są przed nami ukryte, a czasami ze względu na dobro nas samych Bóg przygotował pewne rzeczy dopiero po naszym odejściu. Ot po prostu, żeby nam się w głowie nie poprzewracało. Jak przypominam sobie Marcina Lutra, Johna Wesleya, żeby wspomnieć tylko o tych dwóch, no można powiedzieć, największych z reformatorów Kościoła, to czego oni się doczekali w życiu? Luter umarł w długach, ścigany ciągle. Tak, widział, jak Ewangelia dotarła do wielu ludzi. Tak, widział. Ale też widział, jak wielu z nienawiścią przeciwko tej Ewangelii walczyło i nie mógł wiedzieć do końca. I nie mógł wiedzieć do końca, jak się to, jak się to zakończy. Wesley miał niesamowicie trudne życie. Znienawidzony, pogardzany, wyrzucany. Odchodził z tego świata wcale nie będąc człowiekiem, który dokonał według takiej ludzkiej normy czegoś wielkiego. Dopiero po jego odejściu można było w pełni ocenić jego dzieło i znalazło ono wielu naśladowców. Aż wstyd, co dzisiaj dzieje się w kościele zwanym metodystycznym, a to przecież jego, jego dzieło, jego dziecko, można powiedzieć. Ale to zupełnie inna sprawa.
Bo jeszcze tylko mała chwila, a przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. Ktoś powie, no tak, dwa tysiące lat temu napisali i ciągle nie przyszedł. Mój drogi, tu nie jest napisane, proszę przeczytać sobie to uważnie, tu nie jest napisane, że my jako ludzkość mamy czekać i on zaraz ma przyjść. Tu jest napisane, że jeszcze mała chwila, on przyjdzie, przyjdzie po ciebie. Przyjdzie zabrać twoje ziemskie życie. Przyjdzie, żeby ciebie zabrać, bo przecież jesteś tym, który wytrwał, który doczekał nagrody i zapłaty. I czy ci się to podoba, czy nie, to może przyjść w każdej chwili. Może przyjść w tym momencie, kiedy nagrywam to. Mój sprawiedliwy z wiary żyć będzie, ale jeśli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. My żyjemy z wiary. My nie żyjemy z oglądania, my nie żyjemy z tego, że widzimy na własne oczy, jak Bóg niezwykle rozbudowuje naszą służbę. Nawet jeżeli tak się zdarza, to my i tak nie widzimy całego obrazu. Jak się przyglądam swojej służbie, to cóż widzę? Widzę niewielki zbór. I czasami się zastanawiam, czy gdzieś nie popełnię jakiegoś błędu. Ale z drugiej strony mam świadectwo z całego świata i wiem, że tysiące ludzi się nawróciło na kazania, które głoszę. Oczywiście nie z powodu mojej złotoustości, ale Duch Święty wybrał sobie takie narzędzie, jego sprawa. Jest pytanie, co bym wolał? Czy mieć wielotysięczny zbór i kilkudziesięciu ludzi, którzy się nawrócili? Czy mieć zbór, który liczy niespełna sto osób i tysiące, które się nawróciły? Jeśli miałbym wybrać, wolę to drugie. To nie jest dowód na to, że przegrałem. To nie jest dowód na klęskę. To jest raczej świadomość, że nie żyjemy dla swojej chwały, ale żyjemy dla chwały swojego Pana i żyjemy, będąc tym kołem ratunkowym dla wielu, którzy jeszcze Chrystusa nie poznali. I niech tak pozostanie w naszym życiu, bo wtedy będziemy dobrymi narzędziami w ręku naszego Zbawiciela. My nie jesteśmy z tych, ja nie jestem z tych, którzy się cofają i giną. Ci, którzy mnie znają, doskonale wiedzą, że im bardziej mnie nacisnąć, im bardziej mnie zgnieść, im bardziej mnie niszczyć, tym twardszy się staje i tym gorliwszy staje się w służbie.
Najbardziej niebezpieczne dla mnie jest to, jak ktoś mnie chce zagłaskać. Ale Bóg nikogo nie zagłaskuje. Bóg naprawdę jest Bogiem mądrym. I On wie, że nam wystarczy miłość. O tak, prawdziwa miłość. Lecz ja nie jestem z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy uwierzyli i którzy zachowują swoją duszę, czego wam wszystkim, drodzy bracia i siostry, z głębi serca życzę. Niech Bóg was błogosławi i da wam dobry dzień.